Hejka, dzisiaj wam przedstawiam moją nową rodzinkę w Toca Boca. To jest młodsza siostra, ma siedem lat i to jest... Czekajcie, muszę pomyśleć. A, no i ona ma na imię Nadiusia. Okej. To jest y, Adam i ma osiem lat i to jest taki też, też młodszy brat. To jest starsza siostra. Ym, ona ma na imię Laura i ma dwanaście albo, dobra, może być jedenaście lat. Okej, teraz rodzice. To jest mama Ola i ma trzydzieści dwa lata, a to jest tata Piotr i ma trzydzieści cztery lata. trzydzieści cztery albo trzydzieści trzy. No to zaczynamy historyjkę. A, co ja mam przecież porobić? Nie wiem, może coś zrobię na telefonie. Może do kogoś sobie popiszę, albo zobaczę, co na grupce piszą. Co? Co? Mamy zadanie domowe? Co? No okej, no to już się zrobię. Zrobię, zrobię, zrobię. Tylko muszę na komputerze na początku zrobić. Okej. Coś tam sobie porobię. Ym, musi to być dobrze zrobione. A, może zadzwonię do, do tej, do... Dobra, zadzwonię do Wiki. Bo w sumie nudzi, nudzi mi się strasznie. Także może zadzwonię do niej. Hej Wika, ogólnie to chcesz ze mną się zam- e, umówić w Starbucksie? Tak, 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 jasne. Okej, no to y, przyjdźmy do Starbucksa, pa! Okej, muszę się jakoś spakować. Nie wiem jak. Dobra, ciuchy sobie odłożę, bo i tak na, na razie nie są mi potrzebne. <coughs> Ale jestem ładnie ubrana. Dobra, na pewno chyba wezmę łyka trochę wody. A w sumie nic mi nie jest po, y, potrzebne, tylko zadzwonię jeszcze do mamy. No hej mama, no jadę do Starbucksa tam. No pa, dobra. Y, idziemy do Starbucksa. Hejka, Wika, hejka, Laura. Okej, to ja co, co dzisiaj ja zamawiam? Nie, nie, mogę ja zamówić przecież. No okej. Niech ci już będzie. Ale następnym razem ja zamawiam. Okej. To idę. Dobra, to idź. A mam dla ciebie dość kasy? Nie, nie.
Dzień dobry. No, no dzień dobry, dzień dobry, Delisa. Dobrze, no to ja chyba poprosimy, my chyba poprosimy te najnowsze croissanty. Dobrze, ile sztuk? E, e, dwie. Dobrze, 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 dobrze. Czyli dwie, tak? Tak, dobrze. Um, Okej, to, um, to będzie trzydzieści złotych. Okej. Okej, za niedługo powinno być. Okej. Proszę, wasze zamówienie. No do smacznego. Okej, to co? Ja, ja chyba będziemy się już zbierać, bo jeszcze te zadanie domowe, nie? No, prawda. No to pa, pa. Okej, witam w domu. Trzeba otworzyć, dobra. Idziemy sobie dalej. Chyba coś sobie zrobię do jedzenia, bo ja jestem taka wymęczona. Um, tak, miałam to zadanie domowe odrobić. Okej. Okej, jestem w swoim pokoju. Idę teraz na biurko i... Co? I robię zadanie. Tylko, dobra. Ale ja tak sobie pomyślałam, że to chyba jest na komputerze. I miałam rację. To trzeba zrobić na komputerze. Tymczasem u Adama i u Nadii. Nie, ja mam tego misia. Ja, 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 ja. Ojej, ojeju, co się dzieje? Kto tak krzyczy? Co się dzieje? Co się dzieje? Pali się, pali się, co to, co, to, co to, ja sama nie wiem, co się dzieje, dobra. Chyba u nich coś się dzieje. No właśnie. Co tu się dzieje? Proszę mi powiedzieć. No bo on to jest mój miś, a Nadia mi go zabiera. Nieprawda, to mój miś, Adam mi zabiera go. Proszę się nie kłócić od tego misia, bo zabiorę. No okej. No okej, ale kto go będzie mieć? Nie wiem. Nikt nie będzie mieć, jak się nie dogadacie. No okej, Nadia, no to ci dam tego misia. Dziękuję. Te, teraz razem się pobawmy. Tak.
No i od razu lepiej. Tymczasem u Laury. Dobra, tylko ostatnie, ostatnie i będę mieć gotowe. O, o nie, o nie, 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 nie. Rozładował mi się! I co ja teraz robię? Okej, muszę wreszcie w zeszycie zrobić. Okej, trzeba tutaj dodać, dodać i tutaj wkleić. Okej, już niedługo, tylko nożyczki mi wyleciały. Jest, zrobiłam wreszcie. A, mam teraz wolne. A jeśli chcecie part dwa tej historyjki, to piszcie w komentarzach, a ja was żegnam. Pa!